Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, ja mam dla Was pizzę, ale pizzę dla cierpliwych. Dlaczego? Dlatego, że moje ciasto na nią fermentowało aż 7 dni. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyszło, to zapraszam. Tak naprawdę dobrze słyszeliście, moje ciasto fermentowało aż tydzień. Chciałem, żebyście zobaczyli, jak wygląda pizza z takiego ciasta, jak to ciasto też się zachowuje. Wszystko Wam zaraz pokażę, więc od razu bierzemy się do roboty. Piekarnik mam rozgrzany, więc nie ma na co czekać. Semolina na blat. Kulkę wyciągamy, jest bardzo mocno napowietrzona. Trzeba z nią troszkę delikatniej. O. Teraz dobrze ją przykrywamy semoliną i rozkręcamy, wypychając powietrze. Tutaj tego powietrza będzie sporo, ale za to też to ciasto jest naprawdę tak lekkie i jest tak luźne, że łatwo się je rozkręca, tylko musicie pamiętać o dużej ilości semoliny. Po prostu samo się robi. Wszystkie bąble z powietrzem też staram się wyeliminować. Widzicie, chwilę mi zajęło rozkręcenie tego placka, nie musiałem się długo bawić. Oczywiście semolina na bok. Otrzepujemy. I już nie muszę go rozkręcać. Chociaż może jeszcze troszeczkę. Delikatnie. Dobra, no i co? I jedziemy. Sos pomidorowy. Rozsmarowujemy. I oczywiście jak to przyszło na test, jedziemy z samym serem. Niebawem pokażę Wam się też filmy z mojej serii o pizzy. Będziemy testować różne składniki, różne połączenia, ale jeszcze troszkę pobawimy się samymi mąkami. Potem też przejdziemy trochę do sera. Na razie chcę Wam pokazać, jak wyglądają ciasta. To jest naprawdę dla cierpliwych. 7 dni fermentowania to naprawdę jest dość sporo. Ok, przygotowana. Otrzepuję sobie, biorę deskę, przerzucam, lekko formuję. Wrzucam do piekarnika i pieczemy. Za chwilę pokażę Wam, jak wyszła. Wy teraz zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się, jak pizza się wypiecze. Ok, moja pizza jest już gotowa, zaraz zobaczycie, jak wygląda. Sami zobaczcie, ja uważam, że było warto czekać aż tydzień. Jest dobrze wypieczona, chrupie, jest elastyczna, super, jest twarda, bardzo fajna, jest na pewno chrupiąca. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ona smakuje, to poczekajcie te 7 dni i spróbujcie, przekonajcie się sami, że naprawdę czasami jest warto zaczekać. Oczywiście, jeżeli przepis Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, czy smakowało. My widzimy się w kolejną niedzielę z kolejną pizzą, także trzymajcie się, cześć!